Mamy takie zadanie. Narysuj wykres funkcji i podaj jej własności. Mamy tutaj funkcję. Przygotowałam sobie tabelkę, bo najlepiej do rysowania funkcji użyć tabelki, ale przy funkcji kwadratowej warto też jeszcze policzyć wierzchołek. Na razie policzę po prostu dowolne liczby wstawiając do tabelki. Na przykład liczbę minus 3 i jak to wykonać? A więc pod wszystkie x wstawiam minus trójkę, czyli i pod tego, i pod tego x. Jakby było ich więcej, również pod każdego x, którego znajdę we wzorze, wstawiam liczbę minus 3. Tylko uwaga, wstawiam ją w nawiasie, ponieważ jest ujemna. 9 minus minus 3 razy minus 3 to plus 9, ale stoi minus przed nawiasem, czyli 0. No to minus 2. F od minus 2. Te liczby tu możecie wstawić dowolne. To mogą być liczby, tak jak ja napisałam, minus 3, minus 2, to może być minus 10, to może być 100. Dowolna liczba, jaką sobie życzycie. 9, tak jest we wzorze. Minus minus 2 do potęgi drugiej równa się 9 minus 2 razy 2, 4. Minus razy minus plus, czyli będzie plus, ale tu minus stoi przed nawiasem, czyli tyle. Dobrze, kolejne. F od minus 1, tak kolejno sobie wezmę tę liczbę, będzie mi łatwiej. 9 minus minus 1 do kwadratu, czyli mamy 9 minus 1, a więc mamy 8. Kolejna to 0, f od 0, 9 minus 0 do kwadratu, czyli mamy 9, jedynkę, f od 1 to jest 9 minus 1 do kwadratu, to się równa 9 minus 1, czyli 8. Obojętna ilość tych liczb, im więcej, tym lepiej przy funkcji kwadratowej, wtedy na pewno łatwiej wyrysować taki wykres. 9 odjąć 2 do kwadratu, czyli 9 odjąć 4, a więc 5. To były obliczenia pomocnicze, które tu wykorzystałam i zaraz właśnie usunę te obliczenia pomocnicze, bo one nam nie będą potrzebne już. No to teraz, skoro już mam usunięte, mogę policzyć wierzchołek. Tak? Wierzchołek to jest x wierzchołka i y wierzchołka, albo innymi słowy p i q, bo możecie w ten sposób liczyć w szkole, że to jest P i Q. I jakie są wzory na to? A więc P jest równe minus B przez 2a, natomiast Q jest równe minus delta przez 4a. Wierzchołek jest bardzo ważny, bo funkcja, jak będziemy ją rysować, to właśnie będziemy zaczynać od wierzchołka. Dobrze, więc proszę bardzo. No to policzmy. Tylko teraz musimy ustalić, co to jest A, co to jest B. A więc przepiszę sobie tę funkcję. Przepiszę wzór ogólny funkcji, żeby pokazać Wam, która literka faktycznie jaka jest. Przed x kwadrat powinno stać a. Tu. Tu jest x kwadrat, czyli a to minus 1. A minus 1. Przed x stoi następna cyferka, czyli b. Ale my nie mamy samego x takiego bez kwadratu, czyli b jest równe 0. A c to jest zawsze liczba, która nie ma żadnych xów, czyli dziewiątka. No to przejdźmy do obliczenia p. Minus b, czyli minus 0 wstawię, ale nie ma potrzeby. Wiadomo, że 0 przez coś to po prostu 0. Natomiast do q potrzebna jest nam delta. B kwadrat, <laughs> zobaczcie, jak b kwadrat napisałam, to nic. B kwadrat i jeszcze tak. B kwadrat minus 4 razy a razy c. To się równa 0 kwadrat minus 4 razy a minus 1 i razy 9. Minus razy minus daje nam plus 0, pomijam, bo wiadomo, że to 0. 4 razy 9, 36. Ten plus oczywiście może być, ale nie musi. To przejdę do obliczenia q. Minus delta, nie pierwiastek z delty, tylko delta. Przez 4 razy a, a a to minus 1. Czyli mamy minus 36 przez minus 4, czyli mamy 9. W tabelce warto odszukać ten wierzchołek. Ten wierzchołek w tabelce znajduje się tu. Zaraz Wam powiem, pokażę coś ciekawego, ale myślę, że już te obliczenia znów nie będą nam potrzebne. Pamiętamy tylko, że delta jest równa 36, bo ona się jeszcze nam przyda. I usunę wszystko tutaj z tablicy, co jest niepotrzebne i przejdę dalej do tłumaczenia. Usunęłam wszystko z tablicy i pokolorowałam tutaj w tabelce specjalnie miejsce, w którym mam wierzchołek. Zaraz wytłumaczę dlaczego. No więc popatrzmy. Od wierzchołka w lewo i w prawo, jeśli w tabelce ułożone są liczby po kolei, a są minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, W lewo i w prawo, na dole, tu, w y będą te same liczby. Popatrzcie, od tej dziewiątki jest tu ósemka i tu też ósemka. Od tej dziewiątki dwa miejsca dalej jest piątka, dwa miejsca dalej jest piątka, więc jakbym chciała dopisać, to w kolejnym miejscu tu, to jakbym chciała dorobić tabelkę, powiedzmy o tak, o tu, to tu kolejna liczba to byłoby 3, a tu na trzecim miejscu powinno stać 0. Czyli za każdym razem w lewo i w prawo od wierzchołka te liczby powinny być identyczne. Jeśli Wam wyjdzie w tabelce inaczej, chociaż jedna z tych liczb, to znaczy, że macie błąd. Ten wierzchołek na to wskazałby. Czyli gdybym tu miała na przykład czwórkę, a tu bym miała piątkę, na pewno byłby błąd w którejś z tych liczb. Tak możecie sprawdzić, czy popełniacie błąd, czy nie. Dobrze, no to przejdźmy dalej. Oczywiście mogę już wyrysować ten wykres funkcji, bo punkty wystarczają do wyrysowania wykresu funkcji, ale można jeszcze oczywiście znaleźć miejsca zerowe, żeby ten wykres był dokładniejszy. W naszym przypadku te miejsca zerowe nie są konieczne, w związku z tym, że one wyszły w tabelce. Miejsce zerowe, czyli gdy y jest równy 0, no i w tabelce się pojawił, tak, że y jest równy 0 dla minus trójki i dla trójki. Zaznaczę te punkty tutaj na naszym wykresie, który mam i jak będę to wykonywała. Troszeczkę tu podjadę do góry. I proszę bardzo. Dla minus trójki 0, czyli tak staję na osi x na minus trójce i ni w górę, ni w dół 0. Po prostu zostaję w tym miejscu. Teraz na minus dwójce mam jechać do piątki, czyli staję na minus dwójce i jadę do piątki, czyli tu. No tak troszkę nierówno, ale to jest tu. Dobrze. Teraz dalej. Dla minus jedynki staję na minus jedynce i jadę do ósemki. Proszę bardzo. Staję na zerze, jadę do dziewiątki. I tu jest bardzo ważne miejsce, ponieważ tu jest nasz wierzchołek. Staję na jedynce i jadę do ósemki. Staję na dwójce i jadę do piątki. I staję na trójce i jadę do zera, czyli kompletnie tutaj się kończy wykres. I teraz po prostu rysuję. Robię sobie taką tu łódeczkę i wszystkie te punkty po kolei muszę złapać. No tak trochę tutaj nieładnie, bo jak się rysuje na komputerze, to niekoniecznie jest to bardzo łatwe. No to już ładniej poszło, tak? Zaraz usunę ten wykres i wkleję Wam taki zrobiony komputerowo, żeby dokładniej było widać. Wiecie już, jak rysować, a więc pokażę dokładniej, jak wygląda taki wykres dobrze zrobiony. Już wkleiłam Taki ładny wykres zrobiony przez komputer. I teraz popatrzmy, co tutaj. My żeśmy zakończyli na minus trójce i trójce. Jak pociągnąć dalej? No po pierwsze oczywiście można pociągnąć to ręką w dół lub też dopisać sobie do tabelki minus czwórkę i policzyć dla minus czwórki lub też dla czwórki i zobaczyć, jaka wartość wychodzi. Powinna wyjść według tego, co tutaj jest na wykresie, powinno nam wyjść minus 6. Ale dobrze, przejdźmy teraz do własności funkcji. Do własności funkcji można używać różnych własności, bo są różne. Ja podam takie standardowe własności, i czyli tą pierwszą własnością jest dziedzina. I teraz tak. Dziedzina to jak patrzysz się na oś x-ów od strony lewej do strony prawej, to patrzy się, czy są jakieś miejsca w wykresie, w których nie ma funkcji na przykład. Przy funkcji kwadratowej, jak patrzymy, to tutaj po lewej i po prawej stronie no widać ewidentnie, że ona jest, prawda? A więc dziedzina to wszystkie liczby rzeczywiste. Punkt drugi to zbiór wartości. Wartości to y, czyli patrzymy na oś y. Zbiór wartości. Patrzymy na oś y i robimy to od dołu do góry. Patrzę od dołu, od minus nieskończoności się zaczyna i kończy się w wierzchołku. Kończy się w naszym wierzchołku, czyli jedzie od minus nieskończoności i kończy się w dziewiątce. Zamykam, ponieważ w tym miejscu ten punkt istnieje, tak? A ustaliliśmy już, że P jest równe 0, Q jest równe 9 i ponieważ to są y, ja najczęściej piszę, że to jest y należący, ale są różne zapisy, pisze się czasem ZBW, to już tak jak nauczyciel Wam pokaże, tak zapisujcie. I następny punkt, miejsce zerowe. Miejsce zerowe można odczytać z wykresu, można odczytać z tabelki lub policzyć. No, z wykresem czasem nie jest to łatwe, bo może nam przejść gdzieś troszeczkę bokiem ręka i nie widać dokładnie tego punktu, ale w tabelce widać dokładnie 0, 0 tutaj jest, czyli na pewno x1 jest równy minus 3, a x2 jest równy 3. Jak to popatrzeć na wykres? Na wykresie miejsce zerowe to punkt przecięcia na osi x-ów, czyli patrzę na oś x-ów i tam, gdzie mój wykres przecina ten punkt, tutaj, to właśnie jest to miejsce zerowe. Ale jak policzyć? Liczy się w ten sposób, że 9 minus x kwadrat, czyli nasz wzór funkcji, przyrównuje się do zera. I teraz tu można policzyć w różny sposób. Albo policzymy sobie tutaj deltą, czyli x1, x2, albo policzymy to, rozkładając wzorem skróconego mnożenia. Są dwa sposoby. Pierwszy sposób to 3 minus x razy 3 plus x równy 0, czyli mamy 3 minus x równy 0 lub 3 plus x równy 0, czyli x jest równy 3, x jest równy minus 3. Widać, że wyszło identyczne. Lub drugi sposób, policzyć deltą, skoro mamy deltę, czyli wiemy już, że delta to jest 36, to pierwiastek z delty jest równy 6, x1 to minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli minus b to mamy 0 minus 6 przez 2 razy minus 1, czyli mamy 6 przez minus 2 to minus 6 przez minus 2 to mamy 3 i x2 minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, czyli mamy 0 plus 6 przez 2 razy minus 1, to mamy 6 minus drugich, czyli minus 3, czyli widzicie, że dokładnie tak samo wychodzi, a więc nie ma różnicy, którym sposobem, ważne, żeby było prawidłowo, tak? Kolejne. Kolejna własność jest taka. To jest, powiedzmy, że czwarty punkt, monotoniczność. A co to jest monotoniczność? To jest funkcja rosnąca albo funkcja malejąca, czasem jeszcze funkcja stała, ale przy funkcji kwadratowej takiej nie będzie. Dla xów należących i tu także dla xów należących. No i gdzie? Gdzie ona rośnie, gdzie maleje? Popatrzmy tak. Jedzie do góry, do góry, do góry, rośnie. Odkąd? I to czytamy zawsze na x. Od minus nieskończoności, bo stamtąd, tam, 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 daleko rośnie, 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 a odczytujemy na x-ach, czyli tak jakbyśmy przekładali te punkty na x-y, sprawdzali na x-ach, czyli od minus nieskończoności do punktu wierzchołka, czyli do P, a więc do zera. Domykam przedział, chociaż jest to w matematyce ustalone w ten sposób, że jeśli jest powiedziane, że maksymalne przedziały podaj, gdy funkcja jest rosnąca, to musimy domknąć. Jeśli nie ma tego słowa domknięcia, nie musi być. No i maleje tu, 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 ale zawsze od wierzchołka, od x-owej wierzchołka, czyli od, o, tutaj jest domknięcie również, czyli od zera do plus nieskończoności. No i kolejny punkt, piąty, to jest wartości. I tutaj tak będzie dodatnie Ujemne, no i tak, dodatnie, czyli y większe od zera, y mniejsze od zera dla x-ów należących. Tak się zapisuje. Mogą być jeszcze inne zapisy oczywiście. I tu są y większe od zera. Zobaczcie, te wszystkie, które na górze to y większe. Te wszystkie, które są tu, to są y mniejsze od zera. No i te większe od zera to są te, które są tu. Widzicie? Czyli odkąd? Od minus trójki do trójki. Czemu przedziały mam otwarte? Bo nie ma podkreślenia tu pod znakiem nierówności. No i mniejsze to są te kawałki, czyli od minus nieskończoności, bo tu jest minus nieskończoność, od minus nieskończoności do minus 3, suma od 3 do plus nieskończoności czy do nieskończoności, różnie się pisze. I to są wszystkie własności. Czasem jeszcze się podaje jako minimum lub maksimum, czy istnieje, to już zależy od nauczyciela, jak Was uczy. Maksimum lub minimum, czyli maksymalna lub minimalna wartość funkcji. Wartość, czyli y, patrzycie, minimalnego nie ma, bo nie wiemy, gdzieś tam w nieskończoności na dole jest minus nieskończoność, nie wiemy ile, ale wiemy, gdzie się kończy. Kończy się w wierzchołku, a ponieważ mówimy o wartości, to mówimy o Q, czyli maksymalna, bo tu jest najwyższa, to y maksymalny wynosi 9. I to wszystko, jeśli chodzi o to zadanie. Dziękuję bardzo.